Pierwszy raz bywa bardzo emocjonujący. Pierwsza wyprawa samochodami terenowymi do Rumunii, zachodniorumuńskie Karpaty Apusieni i do Transylwanii to był naprawdę wielki znak zapytania. W jedenaście osób, trzema landroverami, z Kriskiem i Hałasem wybraliśmy się na południe. Przejechaliśmy przez Słowację, przez Węgry i w mieście Oradea przekroczyliśmy granicę rumuńską. Natychmiast wjechaliśmy w zachodniorumuńskie Karpaty, Apusieni i tam gdzieś przenocowaliśmy w pobliżu wioski. Karpaty zachodniorumuńskie nie są wysokie, więc łatwo było po nich jeździć, a mieliśmy naprawdę dobre samochody terenowe, dobrze przygotowane, jak sądziliśmy, w teren. Trzeciego dnia przyszło nam się zmierzyć jednak z terenem, który nas pokonał. Z wioski Bucuroaia jechaliśmy przez masyw Wladiusza, żeby zjechać do Lunca Vișagului. No i drogi leśne, drogi pod górę, w dół, drogi zabłocone. Nasze landrovery pokonywały doskonale. Przejechaliśmy między drutami kolczastymi odgradzającymi potężne pola. Wjechaliśmy do lasu. I w pewnym momencie siedzę, jak, jako pierwszy jadę, siedzę w tym swoim czołgu trzytonowym i czuję, że coraz wolniej jadę do przodu, za to coraz mocniej ja, za, zaczynam jechać w dół. Myślę, co jest? Jakaś winda leśna? Zatrzymałem się, otworzyłem drzwi, patrzę, no troszkę błotka. Wysiadam i siedzę po kolana w błocie. Takie miękkie, jakby babcia przyszła z mikserem i rozmiksowała to błoto dzień wcześniej. Wszyscy trzej wjechaliśmy w to. No i co robić? Zawrócić? Może, ale żeby zawrócić, to do tyłu się nie da jechać. Samochody są ugrzęźnięte do połowy osi, a to oznacza, że mniej więcej do kolan, bo mamy potężne koła.
No to co? Wymyśliliśmy, że wciągniemy samochody lekko na skarpę, wrzucimy je z powrotem do tego błota, ale już odwrócone, i potem wywinczujemy się w stronę wioski i jednak objedziemy ten las. Co było bolesne o tyle, że nawigator mówił nam, że pięćset metrów dalej jest już wioska, do której dążymy. Ale pięćset metrów po tym błocie to mogłyby być dwa tygodnie, dlatego postanowiliśmy zawrócić. No i jedenastką całą w tym błocie się tarzamy. Najmłodszy człowiek miał lat jedenaście, najstarszy nieważne. I wśród nas była tylko jedna dama, młoda, studentka wówczas, która fotografowała. Dzięki temu uniknęła wytarzania się w tym błocie aż po końce uszu. My natomiast wchodziliśmy pod samochody, wygarnialiśmy błoto, montowaliśmy liny. Niestety tylko jeden z tych samochodów miał wyciągarkę. Zaraz potem wszyscy już kupiliśmy. Trzeba było więc montować bloczki do drzewa, liny, wyciągać się wzajemnie. Trwało to i trwało. Po pięciu godzinach mieliśmy odwrócony jeden samochód. Czułem się dziwnie, jakbym się oblepił zbroją z błota. Wiem, że słonie czy hipopotamy to uwielbiają, ale mimo wszystko nie czuję się takim zwierzakiem, więc fakt, że wszędzie miałem błoto, w uszach miałem błoto, w nosie miałem błoto, plułem tym błotem, oczy przecierałem z tego błota, zamiast włosów miałem czapkę, wręcz hełmofon z błota, nie mówiąc już o tym, że całe ubranie było tym pokryte i zasychało. No to czułem się dziwnie i pomyślałem, że jak będziemy następne pięć godzin zawracać jeszcze jeden samochód, a potem jeszcze pięć, no to całą noc to jeszcze nam zajmie. A chcieliśmy tego samego dnia dotrzeć do Lunca Vișagului. Dlatego powiedziałem, słuchajcie, pójdę do wioski, może oni mają konie, to nas po prostu wyciągną. No idź. I lezę po tym błocie. Dochodzę do wioski, patrzę, pusto. Domki takie drewniane, nowsze, starsze, ale głównie starsze. I na środku wioski stoi facet. Starszy pan w takim berecie z antenką pff, i pali faję. I patrzy na mnie, nie? No to ja podchodzę do niego, no i wtedy sobie przypomniałem, że mój rumuński jest kiepski. A ci ludzie mówią świetnie po rumuńsku i w żadnym innym języku. Umiałem tylko wtedy dzień dobry, do widzenia i dziękuję. Potem nauczyłem się więcej, ale to przez liczne wyprawy, wówczas tylko tyle. No więc witam się z nim, bună ziua, gościu bună ziua, bună ziua, no i czeka. No i teraz co, co ja mam powiedzieć? Jak mam mu to wytłumaczyć? Więc trwało to z pół godziny, jechałem na migi, ale wam powiem w skrócie, mówię, proszę pana, my tam jedziemy w jedenaście osób, trzema takimi wielkimi samochodami, tą drogą i tam jest błoto i nas to wkleiło. Czy pan może ma konia, żeby nas wyciągnąć? A gościu tak, Mówi, tak coś gada po swojemu i pokazuje, tą drogą jedziecie czy tą? Mówię, tą. A on, to nie jest błoto. Mówię, a co to jest? I facet mi tłumaczy, też na migi, że od stu pięćdziesięciu lat wielkie stado krów jest przeganiane, jak wschodzi słońce, tam na wielką łąkę i cały dzień te krówki jedzą trawę. Wieczorem, jak wschodzi księżyc, to one mają takie wielkie brzuchy. Jak wracają, panie, to one na tej drodze robią kupę. I ja nagle zdaję sobie sprawę, że jestem wytarzany w krówskim łajnie. Mam to łajno wszędzie, łącznie z doskonałą krowią maseczką. Nie wiem, czy mi zaszkodzi, czy nie, ale sama świadomość jest kiepska. Z dziesięć kilo tego błota mam w kieszeniach, mam na sobie, mam we włosach, w uszach, wszędzie, wszędzie. A w tej chwili mam nawet w swojej świadomości ze sto kilo tego błota, krówskiego błota. I facet mówi, że koń gdzieś poszedł, ale jak wróci, to on do nas przyjdzie. Nawet nie pytałem, czy poszedł na karty do sąsiedniej obory, do, do krówek, czy gdzie. Podziękowałem, mulțumesc, la revedere, no nie, do widzenia. Poszedłem z powrotem. I tak sobie myślę, przecież jak ja im o tym powiem, to nikt już w to nie wejdzie. W ogóle nie zawrócimy tych samochodów. Przylazłem więc i mówię, Chrisek, słuchaj, ja teraz będę tutaj pilnował tej liny wkoło drzewa, żeby nie otarła, a wy tam montujcie. <laughs> Bezczelne to, ale tak zrobiłem i po godzinie znaleźliśmy sposób, żeby to zawrócić. Dotarliśmy z powrotem do wioski Bukuroaja. Wtedy im powiedziałem, no ale się ucieszyli. Ale trzeba było się pozbyć tego błota. Tam płynie rzeka, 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 rzeczka, górska rzeka, zimna, potwornie, jakby od babci z lodówki wypływała. No ale dobra, widzimy kopułę jakiejś świątyni, jakiś mostek, nieważne. Wyciągamy z kieszeni portfele, pieniądze, dokumenty, kluczyki, co tam mamy, zostawiamy w samochodach i tak jak byliśmy w tych naszych oblepionych błotem ubraniach z tymi krowimi maseczkami na twarzach, wrzucamy się do rzeki. Nie było głęboko, tam może po kolana, więc leżymy w tej wodzie. Płynąca, zimna woda odlepia kawałki pamiątek leśnych zewsząd. Wypływa mi to błoto z kieszeni, z uszu, z nosa. Mm, przyjemne. Twarz sobie przemywam, najpierw ręce, potem twarz. No i myślę sobie, przecież nie wytrzymam tutaj. Ile jeszcze? dwadzieścia jeden i pół sekundy i zamarznę. Mózg mi się na pianę bije po prostu. Ale patrzę, to się ładnie odlepia, więc jeszcze trochę. I nagle dostrzegam, że ze świątyni wyszła ekipa, elegancko ubrana, kobiety w takich czarnych, rozkloszowanych sukniach, w chustkach obowiązkowo na głowach, panowie w czarnych garniturach, białych koszulach i kapeluszach.
I jak jeden mąż wszyscy stanęli na moście i gapią się na nas. No bo widowisko niezłe, nie? jedenastu patafianów w ubraniach się kąpie w ich rzece. No i tak ja już wychodzę z tej wody, bo mi aż głupio. Zresztą już się trochę obmyłem. I widzę, że jeden z tych facetów tak się przygląda, przygląda naszym samochodom, które są w oddali. I krzyczy nagle, no, coś mu się pomieszało wyraźnie. I krzyczy, ej, wy ruskie! Myślę sobie, ty, będzie na ruskich. I da, da, my z Rosji przyjechali. Pół godziny z nim po rosyjsku gadałem, że my spod Moskwy jesteśmy, że przyjechaliśmy, tralala. No i potem szybko się spakowaliśmy, uciekliśmy, bo już nie chcieliśmy być rozpoznani przez nich. Kiedy rok później przyjechałem do tej samej wioski, tym samym samochodem, akurat u swojej babci wakacje spędzał dwudziestoletni student, który świetnie mówił po angielsku i po niemiecku. Mogliśmy więc swobodnie rozmawiać i w pewnej chwili tak się przygląda naszym autom, mnie się już robi gorąco, a on tak, słuchaj, tak sobie przypomniałem, babcia mi opowiadała, myślę, już wiem, co będzie. Babcia mi opowiadała, że rok temu przyjechali tutaj Ruscy, też takimi autami jak wy. I wiesz co? Wiesz co? Oni się w ubraniach kąpią. Nienormalni. Wy tak? Impossible. No ale oczywiście szybko się zwinęliśmy, pojechaliśmy. Dziś po jedenastu latach nie ma już ani tej babci, ani tego studenta. Droga przez Lunca Vișagului jest asfaltowa, świeża, unijna, ale to, co zostało w naszej pamięci, to zostało. Natomiast jak zachowały się nasze twarze po maseczce krowiej, no to musicie zapytać pozostałych. Mnie krzywdy nie zrobiło. Co naturalne, to naturalne.